Witajcie na kanale. Dzisiaj są pierwsze zdrapmasy. Akurat przypadła nam premierka Gwiazdka z nieba. Mamy na dzisiaj 4 zdrapeczki. Tutaj mamy tabelę wygranych, 8 stopni. Najwięcej można wygrać 200 tysięcy. I tutaj szukamy wygrywających liczb i gwiazdkę. Jeżeli znajdziemy gwiazdkę, też wygrywamy przypisaną do niej kwotę. I najpierw sobie zdrapiemy te zdrapeczki i później te konkursowe. Wygrywające liczby 12, zdrapeczka z numerkiem 48, 12, 30, 11 i 22. Mamy 17, 14, 13 obok, 6, 28, 25, 19, 21, też obok, 24 i 7. I ta zdrapeczka jest pusta. Kontrolne MC. Następna z numerkiem 32. Wygrywające liczby 1, 21, 18 i 12. Mam 4, 17 obok, 21 jest wygrana, 23, 33, 4, 14, przepraszam, 3, 6, 27 i 34 i po 21 mam 5 zł zwrocik, kontrolne C, C. I teraz zdrapeczka z numerkiem 50.
Szukamy 33, 15, 7, 1. A mam 12, 2 obok, 32 obok, 3, 17, 6 obok, 28, 35, 22 i 13. I ta zdrapeczka też jest pusta. Kontrolny J, Q. I teraz zdrapeczka z numerkiem 2. Mam 9, 16, 11 i 4. Mam 30, 27, 13, 34, 7, 8 obok, 23, 15 obok, 2 i 14. I ta też jest pusta. Q, G, czyli w premierce mam 5 zł. I teraz przejdziemy sobie. Mam kalendarz z Balei i otworzymy sobie jedyneczkę. Jedyneczka jest tutaj. I w jedyneczce mamy wash żel. Pojemność 20 ml. I mam tutaj jeszcze świąteczny kalendarz. Zrobimy sobie jedyneczkę. Kalendarz jest z numerkiem 18.
I pod jedyneczką jest skarpeta. My szukamy gwiazdki. I mam jeszcze świąteczne odliczenie. Nie wiem, czy kiedykolwiek miałam tą zdrapeczkę na kanale. Z numerkiem czwartym. I zdrapiemy sobie. Tutaj szukamy prezentu. Mamy czapkę. I teraz zdrapeczka z udawanej paczki z konkursu Ekstra Linie. Dzisiaj drapiemy zdrapeczkę z numerkiem pierwszym. I szukamy symboli. Łódź. Łódź jest tu. I tu. Następnie księżyc. Księżyc mamy tu. Tu jest księżyc. I teraz będziemy sobie drapać po dwa symbole. Serce i podkowa. Serduszko mamy tu. Podkowa jest tu. Tu mamy podkowę. To jest serduszko. I to wszystko. Teraz korona i balony. Tu jest jeszcze łódź. Minęłam. Balony są tutaj. Tu jeszcze był księżyc. A korony nigdzie nie widzę. Wiatrak i arbuz. Arbuz jest tu. Wiatrak mamy tu. Też jest arbuz. Tutaj mamy arbuz. I tutaj.
Tu jest arbuz i tu jest arbuz. I wiatraka też nigdzie już więcej nie widzę. Teraz cytryna i lody. Tu są lody. Tu są lody. Tutaj są lody. Tutaj mamy lody. Tutaj są lody. I to wszystko. Teraz kości i rolka. Kość i rolki. Tu jest jeszcze wiatrak. Tu są kości, tu są rolki. Tutaj są kości. Tu jeszcze były lody. Tu są kości. I tu są kości. I to wszystko. Teraz tęcza i słońce. Tu jeszcze są lody. Nigdzie nie widzę ani tęczy, ani słońca. Jeszcze raz sprawdzę. Ok. Teraz szukam popcornu i diament. Diament mamy tu. Popcorn jest tu. Diament jest tu.
I tu jeszcze diament. Ok, następnie rower i klucz. Rower jest tu. Tu mamy rower, tu jest klucz, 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 tu mamy klucz, tu jest rower, tu jest rower. I to wszystko. Następnie gwiazda i ptaszek. Gwiazdę mamy tutaj. Gwiazda jest już tu. Tu mamy gwiazdę. A ptaszka nigdzie nie widziałam. Teraz kwiatek i parasol. Parasol tu. Kwiatek mamy tu. Jeszcze była gwiazda. I więcej nie widzę. Teraz szukam monet i kraba. Tutaj nie widzę. Tu jest moneta. Tu jeszcze był parasol. Kraby są tutaj. Tutaj mamy kraba. I dwa ostatnie symbole. To biedronka i klapki. Biedronka jest tutaj, tutaj. Tu mamy biedronkę. Jeszcze był krab. Biedronka, biedronka.
I chyba to wszystko. Więc pierwsza zdrapeczka jest pusta. E, L, H. Czyli podsumowując, na premierce udało nam się wygrać 5 zł. W kalendarzu mieliśmy wash żel. Zdrapeczka pierwsza konkursowa jest przegrana. Zdrapeczka była z numerkiem pierwszym. I w świątecznym odliczaniu w pierwszym okienku nie mieliśmy nic. I w świątecznym kalendarzu też w pierwszym okienku też nie było nic. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam na dalsze zdrapmasy. Widzimy się już jutro. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Cześć!